Masz świetne pomysły na filmy, nawet je nagrywasz, ale nikt ich nie ogląda. Totalnie nie możesz zrozumieć, jaka jest różnica między filmami, które mają więcej wyświetleń u ciebie, a które mają mniej, a może po prostu wszystkie leżą i kwiczą. Może po prostu dopiero chcesz zacząć na YouTubie. No i dzisiaj odpowiem właśnie na te twoje pytania, co faktycznie nagrywać, czego chcą widzowie, żeby twój kanał mógł się rozwijać i trafiać do potrzeb twoich widzów. A ja nazywam się Agata Guzy z YouTube dla początkujących i to jest miejsce, gdzie nie ma głupich pytań, gdzie odpowiadamy na pytania najprostsze o YouTube, abyś mogła od zera, od podstaw, krok po kroku rozwijać się na YouTubie, rozwijać swój biznes na tej platformie, tak? Znajdźmy sobie najpierw odpowiedź na pytanie, co przyciąga widzów i czego oni faktycznie szukają. I często jest tak, że my zaczynamy nagrywać filmy z poziomu tego, co my potrzebujemy nagrać, co my wiemy i uważamy, że chcemy się tym podzielić i że to się ludziom przyda. A my musimy cofnąć się troszkę do tyłu, zobaczyć pełny obraz i rozejrzeć się po tych widzach tak naprawdę i to do nich dopasować te nasze pierwsze i kolejne filmy. Czyli musimy tak naprawdę dostosować ten content do poziomu naszych odbiorców. A prawda jest taka, że jeżeli ktoś wchodzi na YouTube'a i dopiero zaczyna swoją przygodę w danym temacie, to jest to osoba początkująca i jednak większość rynku, większość YouTube'a będzie do tych osób początkujących właśnie należeć. Więc taka osoba nie będzie zainteresowana bardziej eksperckimi treściami, dopóki nie pozna podstaw. Możesz mi powiedzieć, że teraz, ale przecież ja jestem bardziej zaawansowana w różnych rzeczach, a i tak oglądam YouTube'a, oglądam jakiś tam YouTuber. Tak, ale ty oglądasz już wtedy zazwyczaj osoby od jakiegoś czasu, tak? I po prostu gdzieś tam idziesz już dalej z tymi osobami. Ty już masz swojego jakiegoś tam mentora na YouTubie, tak? Ty już masz jakieś kursy i tak dalej. Natomiast jeżeli byś w danym temacie dopiero zaczynała, no to wpisujesz proste pytanie w YouTube'a, tak? Więc musimy sobie wyobrazić sytuację osoby, która na tego YouTube'a dopiero wchodzi, bo jeżeli my zaczynamy kanał na YouTubie, to ciężko, żebyśmy próbowali podkraść tak na dobrą sprawę osoby, które już oglądają inne kanały, oglądają te kanały od dłuższego czasu, tak? Są przywiązane do tych twórców. Ja nie mówię, że to nie jest możliwe, ale to nie będzie większość naszej widowni. Warto tworzyć sobie swoją społeczność wokół swojego kontentu, swojej osobowości, tak? I te osoby będą korzystać z tych naszych treści najbardziej, tak? Dlatego co my tu faktycznie robimy? Wyobrażamy sobie takiego widza, który faktycznie do tej naszej niszy, do tej naszej branży dopiero przychodzi i ma jakiś podstawowy problem, który tą osobę sprowadził do nas, tak? Większość osób, z którymi ja pracuję, to są kobiety, które mają biznesy takie mocno edukacyjne, tak, pomocowe, czy to psychologia, czy to jakieś social media, tak? Więc my tutaj pomagamy, to znaczy, że ktoś jakiś problem na wstępie ma. Więc zastanówmy się, jaki ten problem na wstępie jest, tak? Zazwyczaj to nie będzie właśnie jakiś problem odległy, tylko będzie to coś prostego, coś wstępnego, coś, co wszyscy na początku taki problem mają, tak? Więc zazwyczaj jest tak, że osoby chcą się czegoś dowiedzieć na temat danej branży, danej niszy, co to w ogóle jest, tak? Czyli tutaj wchodzą nam różnego rodzaju definicje, tak, które my możemy zrobić w naszej niszy. Możemy wytłumaczyć trochę rzeczy na start osobom, które w ogóle jeszcze nie mają żadnego pojęcia, ale też takie podstawowe pytania właśnie, jak coś zrobić, tak? Czyli jak z czymś zacząć. I bardzo często też jest tak, że my myślimy, że widzowie myślą też naszym językiem, a jest wręcz odwrotnie, to my musimy myśleć i komunikować się językiem naszych odbiorców. Czyli musimy często nasz język ekspercki uprościć do poziomu tych naszych widzów, a nawet nie do ich poziomu, tylko do poziomu tego, co oni wpisują w YouTube'a. Bo okazuje się, że nawet jeżeli ktoś ma bardzo wyszukane słownictwo i załóżmy, że jest to, tak żeby wyolbrzymić sprawę, jest to pani, która jest jakimś tam CEO w korporacji, tak? To i tak zazwyczaj jak ona zaczyna się czymś interesować, czy to będzie ogrodnictwo, czy to będzie jakiś rodzaj psychologii, czy ta pani ma złamane serce, tak? To ona i tak zazwyczaj będzie prostym językiem pisać, dokładnie tak samo prostym jak osoba, która tą CEO w wielkiej korporacji, powiedzmy w stolicy, nie jest, tak? Bo się okazuje, że jeżeli ktoś, nie wiem, ma złamane serce, no to zazwyczaj tak nazywa to w ten sam sposób. Dlaczego każdy ode mnie tam odchodzi, dlaczego nie umiem utrzymać związku, tak? Albo jak zacząć prowadzić ogród, tak? Dlaczego kwiaty mi nie rosną? No jakby tego się nie da napisać bardziej jakby wysublimowanie, tak? Nawet jeżeli my mamy nie wiadomo jakie wykształcenie, czy polonistyczne, czy jakiekolwiek humanistyczne, tak? No zazwyczaj te proste rzeczy, które my pytamy na YouTubie, bo dopiero zaczynamy dany problem mieć, to wszyscy wpisujemy je w podobny sposób. Więc jeżeli ty jako ekspert w tej dziedzinie nie będziesz tego prostego słownictwa używać, to co się teraz dzieje? Bo chcę, żebyście to dobrze zrozumiały. To nie jest tak, że wasz content jest gorszy. Wasz film ma na pewno ogromną wartość. Ale jeżeli wy go źle opakujecie, czyli tytuł waszego filmu będzie źle opakowany, będzie źle wymyślony, czyli będzie zbyt skomplikowany, to już na poziomie tego, że YouTube widzi dany tytuł, który jest dla niego niejasny i nie wie, komu go polecić, nie będzie polecał tego filmu. Tak? Poleci go garstce osób, które w większości nie klikną, bo też nie będą wiedziały, o co chodzi w naszym tytule i po prostu dalej to nie pójdzie. Dlatego często na przykład jest tak, ostatnio bardzo dużo rozmów prowadzę też wstępnych do mentoringu z osobami w branży rozwoju osobistego, psychologii często, tak? I te osoby mają często tendencję do tego, aby swoje filmy nazywać takimi dosyć górnolotnymi frazami. Używają słowa twoja moc, tak, twoje wewnętrzne coś tam, tak? I owszem, ja gdzieś tam siedząc już w waszych filmach dość sporo i też oglądam dużo różnego kontentu klientek, tak, ja te wszystkie rzeczy rozumiem. Natomiast dla YouTube'a, dla algorytmu to nie jest na tyle zrozumiałe, żeby ci zaufał. Bo to nie chodzi o to, że taki film nigdy nie pójdzie, bo możesz mi teraz zarzucić, że na przykład ktoś prowadzący duży kanał, tak, przecież ona ma tytuły takie, jakie jej się podoba. Ona tam pisze takie, a takie jakieś metafory na przykład w tytułach i tak dalej, i tak dalej. Tak, ale ona, ta osoba, która ma już duży kanał, tak, od dłuższego czasu, budowała zaufanie YouTube'a do siebie, do swojego kanału i do tego, że robi dobrą robotę dla widzów, często latami. Nie? Więc nie porównujmy się do osoby, która latami coś buduje, że YouTube będzie nagle dokładnie tak samo nam ufał. My i YouTube to jest dokładnie ta sama relacja, jak poznajemy kogoś na imprezie, tak? I ta osoba świeżo poznana na imprezie, no nie pożyczy nam 10 tysięcy złotych, tak? Ta osoba co najwyżej nam może podać dzbanek z kawą. Natomiast jeżeli my się z nią spotkamy drugi raz, trzeci raz, okaże się, że mamy wspólne zainteresowania, może gdzieś tam wspólnie wyjdziemy znowu na kawę, zaczniemy się powoli przyjaźnić, to może po paru latach być tak, że ta osoba na te 10 tysięcy pożyczy, ale trochę czasu minie, zanim ta osoba nam zaufa. I tak samo jest z YouTube'em. YouTube jest sługą widzów. Coraz bardziej mówi się o tym, że tak naprawdę algorytm to są widzowie, bo algorytm tak naprawdę patrzy na reakcję widzów, na to, jak oni długo zostają w filmach, czy oni klikają w te filmy, tak, czy oni komentują te filmy, tak. To są najważniejsze czynniki dla YouTube'a. I żeby on twój film polecił, musi mieć przekonanie, że widzowie faktycznie będą to oglądać, będą tego chcieć, tak? W związku z czym bardzo ważne jest to, aby faktycznie dopasować poziom tych naszych treści, ale też przede wszystkim tytułu i opakowania do tego, żeby YouTube, algorytm rozumiał, o co nam chodzi, żeby widzowie, dla nich było jasne, co oni znajdą w tym filmie, bo wtedy oni chętniej będą klikać w te filmy i my stopniowo budując zaufanie algorytmu YouTube'a ale też widzów, stopniowo przechodzimy z tej znajomości takiej na imprezie, przechodzimy do znajomości, w której możemy z kimś jechać nawet na wakacje i będzie fantastycznie, tak? I wtedy im dalej w las, tym większa jakby dowolność i kreatywność w tych tytułach, w opisach, w różnych rzeczach, tak, może występować, tak? Więc to jeżeli chodzi o te tematy początkowe, ważne jest to, żeby na początku najłatwiej, jeżeli dopiero zaczynasz, a tutaj zazwyczaj mówię do osób początkujących, żeby faktycznie zastanowić się, co ludzie wpisują w wyszukiwarkę. W wyszukiwarkę YouTube'a, w wyszukiwarkę Google'a, tak? YouTube należy do Google'a, tak? Więc te dwie wyszukiwarki dla nas powinny być podstawą tego, co faktycznie widzowie chcą, a YouTube chce, żeby widzowie byli zadowoleni. Przejdźmy sobie dalej do analizy trendów i do sprawdzenia tego, co tak naprawdę jest popularne na YouTubie. I przestrzegałabym mocno przed tym, żeby sprawdzać, co jest popularne na YouTubie, tak? I próbować teraz, jeżeli nie mamy większego doświadczenia, dostosować się na chama do jakichś takich trendów, które są bardziej skomplikowane albo są mocno rozrywkowe, jeżeli ty siedzisz w edukacji. Bardziej, jeżeli chodzi o trendy, spojrzałabym na tematykę, która króluje aktualnie w twojej niszy. I możemy to sprawdzić najlepiej i najprościej, najszybciej tak naprawdę na dwa sposoby. Pierwszy sposób to jest przyjrzenie się naszej konkurencji, czyli bierzemy sobie kanały, które są po pierwsze aktywne, czyli faktycznie realnie publikują cały czas i jednocześnie dość spore, mogą być i z Polski, ale mogą być też zagraniczne. Weźmy sobie kilka takich kanałów, które regularnie publikują i sprawdźmy ostatnie 10-20 publikacji tych osób, tak, na kanale i zobaczmy, które z ostatnich 10, 15, 20 filmów, które diametralnie mają więcej. Czyli jeżeli zazwyczaj ktoś ma 40 tysięcy wyświetleń przy filmie na przykład, to te mają 100 tysięcy. Że ta różnica jest znacząca. I zawsze u każdego będzie tak, że będą filmy, które właśnie w taki sposób będą odstawać. I to będzie sygnał, że ta tematyka aktualnie ludzi interesuje. I to jest taki pierwszy sposób, który możemy oczywiście zastosować. Drugi sposób to jest wykorzystanie zakładki trendy w YouTube Studio. Jak wejdziesz sobie w YouTube Studio i klikniesz w statystyki, to tam jest taka zakładka trendy i tam bez jakby historii twojego oglądania na YouTubie, jak wpiszesz sobie jakąś frazę kluczową, na przykład jak zrobić tam coś tam, no to YouTube pokaże ci, co w tym temacie ludzie realnie oglądają. Pamiętajmy, że jak my wpisujemy cokolwiek w wyszukiwarkę, nawet jeżeli chcemy zrobić research, tak, i dla siebie, to jeżeli robimy to we własnej wyszukiwarce YouTube'a, to ona pomimo wszystko bierze pod uwagę naszą historię wyszukiwania, tak? A tutaj w tym narzędziu w YouTube Studio, w tej zakładce właśnie statystyki i później klikamy w trendy, tam po prostu nie bierze to pod uwagę naszych preferencji, tylko faktycznie co się dzieje, jak mniej więcej ktoś wpisze po prostu w YouTube'a daną frazę, jakie filmy się zazwyczaj wyświetlają i co ludzie aktualnie oglądają. Więc to jest taki bardzo fajny sposób na analizowanie trendów i tego, co jest popularne w danej niszy. Zawsze oczywiście też polecam Wam korzystanie z wtyczek do sprawdzania fraz kluczowych, do sprawdzania SEO. SEO, czyli Search Engine Optimization, czyli tak naprawdę to jest sposób, w jaki my jesteśmy w stanie opisać filmy, tytuły, opisy, tagi naszych filmów, żeby komputery, algorytm YouTube dużo lepiej czytał, o co nam chodzi, tak? Więc zanim jeszcze ma dane, czy widzowie oglądają, czy nie, tak? Więc warto jest też z tych narzędzi korzystać, bo one też nam pokazują pewnego rodzaju trendy w danej frazie kluczowej, w danej tematyce i też pozwalają nam lepsze tytuły robić. Ja polecam bardzo mocno TubeBuddy, zawsze też do swoich filmów na YouTubie szczególnie dołączam właśnie link do TubeBuddy, więc na YouTubie będziecie oczywiście go mogli znaleźć. Natomiast jest też wtyczka vidIQ, można też czasem skorzystać sobie jeszcze z Answer the Public, tak? Są różnego rodzaju inne narzędzia, które pomagają nam też poznać te frazy kluczowe, słowa, tagi, które działają na ludzi. I to jest bardzo ważne, że z jednej strony to, o czym my nagrywamy, jak to opakujemy, jest po jednej stronie, czyli mamy temat naszego filmu łącznie z miniaturą, z obrazkiem naszego filmu, który nakłania widza do kliknięcia. Jeżeli my tutaj robimy dobrą robotę, tak, i to jest jasne, co my tutaj znajdziemy, że odpowiecie na nasze pytanie na przykład, tak, no to w tym momencie widz klika, wchodzi w nasz film. I teraz twój film może być mega wartościowy, ale jeżeli go nagrasz w sposób mało dynamiczny, jeżeli w tym filmie będziesz na początku więcej gadać o sobie niż o temacie, no to tego widza, którego ciężką pracą zdobyłaś na tytule i miniaturze, jesteś w stanie stracić. Dlatego ważna jest struktura naszego filmu, która tak jak w rozprawkach na polskim, tak, składa się z trzech części. Wstęp, rozwinięcie, zakończenie. I wstęp to nie jest elaborat na temat tego, kim my jesteśmy, jak długo pomagamy i tak dalej, i 5 minut gadamy o sobie i swoich ewentualnych jakichś tam dyplomach, tylko wstęp pokazuje widzowi, o czym my mówimy, tak? Czyli we wstępie my szybko, to się mówi, że to jest taki hook, haczyk, tak? Że my tutaj szybko wciągamy widza do siebie, do tej historii, którą przedstawimy w filmie.
Mówimy o tym, że w tym filmie dowiesz się A, B, C, zostań ze mną i jedziesz dalej, tak? Tutaj nie ma miejsca na przedstawianie. Takie rzeczy jak przedstawienie się i tak dalej powinny być w opisie Twojego kanału, ewentualnie w opisie filmu, tak? Żeby każdy sobie później mógł sprawdzić, czy ta osoba, która mu się spodobała i ten film, który mu się spodobał, kim jest ta osoba, która pomaga i ewentualnie czy można z nią współpracować, tak? Natomiast to, po co ja przychodzę na YouTube'a jako widz, to jest wiedza, odpowiedź na moje pytanie, tak? Zdobycie jakiejś wartości. W związku z czym tutaj faktycznie przechodzimy jak najszybciej do sedna. Możemy też tu zastosować w tym wstępie taki zabieg mocno emocjonalny, tak? Czyli jeśli czujesz, że to i to ci nie idzie i widzisz, że jest to spowodowane tym a tym, no to w takim razie w tym filmie dowiesz się to, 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 tak? Czyli też bardziej na emocjach można bazować, żeby widz utożsamiał się z tym, co my tutaj mu pokazujemy, że też kiedyś czuliśmy, a teraz mamy na to odpowiedź, mamy na to sposób, tak? Więc to jest ten wstęp. Później mamy punkty wiedzy po kolei wypisane. Ja zawsze w skrypcie wypisuję sobie w punktach, żeby po prostu móc sobie zajrzeć i po prostu, żeby wszystko miało ręce i nogi, tak? Przekazujemy wiedzę i potem, jak już tą wiedzę przekażemy, jak najszybciej, jak najbardziej dynamicznie, ale też oczywiście ciekawie i w pełni, żeby jakby czegoś nie pominąć, to przechodzimy do zakończenia i częstym błędem jest to, że na zakończenie wy się żegnacie, że wy zachęcacie do subskrybowania milion razy, do oglądania czegoś tam, do nie oglądania czegoś, ale do przejścia na stronę i tak dalej i gadacie, a tych ludzi już dawno tam nie ma. Bo oni już wiedzą, że wy kończycie i oni już wiedzą, że się nic więcej nie dowiedzą. Więc zakończenie musi być równie szybkie jak wstęp i w tym zakończeniu musisz dać powód widzom, żeby tak naprawdę zostali na Twoim kanale na dłużej, ale nie na zasadzie subskrybuj, tylko na zasadzie, jeżeli ten temat był dla Ciebie ważny, to powinnaś także dowiedzieć się X, Y, Z, a o tym mówiłam w moim poprzednim filmie, tak? Czyli jest ta ciągłość, zapraszamy od razu widza do kolejnego, konkretnie poprzedniego filmu i tam fizycznie, technicznie w YouTube Studio wstawiamy sobie ekran końcowy, na którym można kliknąć sobie poprzedni film i do niego bezpośrednio przejść. Dzięki temu widzowie coraz dłużej, coraz dłużej są na Twoim kanale, coraz więcej czasu z Tobą spędzają. Więc bardzo, bardzo ważne jest to, żeby gdzieś tam tego widza nie wyganiać, tak? Więc myślę, że to jeżeli chodzi o strukturę naszego filmu, będzie bardzo, bardzo ważne i jeżeli połączysz te dwie rzeczy, czyli dobrą tematykę, dobrze ją opakujesz, tak, i dla widza, i dla algorytmu, i później w Twoim filmie będzie się działo ciekawie, dynamicznie, będę z niego wyciągać wiedzę, to jest duże prawdopodobieństwo, że jako widz do Ciebie wrócę, to po pierwsze, a po drugie, że YouTube będzie chętniej innym widzom też, ale także mnie, polecał Twoje filmy, tak? Więc to jest bardzo, bardzo ważne, żeby nad tym popracować, bo jeżeli któregoś z tych elementów zabraknie, to możesz mieć super film, ale jeżeli nic do niego nie prowadzi, no to nikt w niego nie kliknie, nikt w niego nie będzie wchodził. Ale możesz mieć super po prostu też tytuł filmu i opakowanie i tak dalej, ale jeżeli twój film będzie nudny jak flaki z olejem, no to w tym momencie ludzie będą uciekać. Dzisiaj nie będziemy się w ten temat zagłębiać, ale to, jak ludzie oglądają twój film, ma wpływ na jego statystyki, tak? Tam jest coś takiego jak średni czas oglądania, średni procent obejrzenia, jak długo ludzie oglądają pierwsze 30 sekund filmu, tak? Czy oni pod koniec uciekają. Różne takie informacje w statystykach swoich filmów i jesteś w stanie sprawdzić. I często właśnie jak pracuję z klientkami mentoringowymi, to my zaczynamy od tego, żeby prawidłowo nagrywać filmy, czyli żeby one wizualnie w miarę wyglądały, żeby fajnie przekazywać wiedzę, żeby za dużo rzeczy nas nie rozpraszało. Natomiast potem chciałoby się mówić lepiej, wyciąć wszystkie y i tak dalej. Natomiast tak naprawdę dynamika bierze się często z tego, co my mówimy i jak jesteśmy w stanie tego widza zainteresować. I często my te rzeczy właśnie w mentoringu badamy nie tylko na podstawie tego, co ja widzę oglądając film klientki, ale też na bazie właśnie statystyk, których tam uczę, bo one dają nam ogromnie dużo właśnie informacji. Także sama gdzieś tam klikalność, czy ludzie klikają w te nasze filmy, ile one mają wyświetleń, jesteśmy z tego w stanie później wyciągnąć wnioski, w które tematy lepiej iść, a które lepiej omijać szerokim łukiem. Dlatego bardzo, bardzo mocno Was zachęcam, jeżeli potrzebujecie też jeszcze, oprócz tej wiedzy, którą tutaj mamy w podcaście, na grupie czy na YouTubie, jeżeli potrzebujecie wsparcia w takich właśnie rzeczach, żeby lepiej robić swoje filmy, żeby lepiej je analizować, to serdecznie Was zapraszam na pokład mojego mentoringu YouTube. Zachęcam Was do zapisania się na rozmowę wstępną do tego mentoringu, a jeżeli taka forma podcastowa Wam się podoba, to możecie ją zobaczyć na żywo w grupie Wyzwanie YouTube, gdzie można ewentualnie tutaj też zadawać wtedy pytania. Na razie jeszcze nie mam ustalonego stałego dnia, kiedy te podcasty się będą odbywać. Natomiast zazwyczaj to będzie po prostu w tygodniu, środa, czwartek, piątek gdzieś. Myślę, że z czasem nam się to ustabilizuje. Natomiast później ten podcast będzie przenoszony na kanał na YouTubie do zakładki podcast i w tym tygodniu zobaczycie go w niedzielę do porannej kawki przed obiadem, ale znajdzie się też oczywiście na Spotify w podcaście YouTube dla początkujących.
I bardzo Was zachęcam do obserwowania, do subskrybowania wszystkich tych miejsc. A jeżeli robiąc swoje filmy też jeszcze używacie różnego rodzaju muzyki, fragmentów cudzych filmów, albo chcecie to zrobić, chcecie sprawdzić, czy nie łamiecie w ten sposób prawa, albo macie jakieś dopiero plany, jeżeli chodzi o używanie dodatkowych cytatów, zdjęć, filmów, muzyki, tak, to serdecznie Was też zachęcam do mojego ostatniego filmu o prawach autorskich na YouTube, w którym odpowiadam na szereg pytań z komentarzy na temat różnych sytuacji właśnie odnośnie tych praw autorskich na YouTubie. I do tego filmu też Was oczywiście zachęcam na kanale Agata Guzy YouTube dla początkujących i do zobaczenia w kolejnym podcaście. Cześć!